Pana Mariana Zająca znam od bardzo dawna, jest on bardzo serdecznym i lubianym mieszkańcem Lipnicy Wielkiej. Niestety z roku na rok jego stan zdrowia się pogarsza. W bardzo niezadowalającym stanie jest również jego dom. Dlatego wspólnie z wolontariuszkami Szlachetnej Paczki oraz portalem Sądeczanin postanowiliśmy mu pomóc. Założyliśmy konto na zrzutce, dlatego zachęcam wszystkich Państwa do wpłacania dowolnej kwoty na, na to konto, abyśmy mogli odmienić los pana Mariana, aby udało się zebrać czterdzieści tysięcy, które jest potrzebne na remont tego domu. Zachęcam wszystkich serdecznie i proszę o pomoc. Liczy się każdy grosz.